Atakowała Igę Świątek. Simona Halep ma ogromne problemy. Kogo najbardziej teraz boi się Iga Świątek? Czy polska tenisistka zaczyna budować imperium biznesowe? Nie tak dawno atakowała Igę Świątek, ale okazuje się, że Simona Halep ma na głowie teraz znacznie poważniejsze problemy. Rumunka przekazała właśnie wiadomości na temat stanu swojego zdrowia i okazuje się, że znowu musi walczyć z kontuzją. Podczas turnieju w Abu Zabi Simona Halep poczuła ból. Okazał się on na tyle silny i na tyle trudny do opanowania, że razem ze swoim sztabem podjęła decyzję, że lepiej opóźnić start z nowym sezonem. W związku z tym nie zobaczymy ją na turniejach w Auckland i na Australian Open. Nie tak dawno Simona Halep atakowała Igę Świątek, nazywając ją per ta kobieta, jednocześnie podkreślając nierówne zasady, jakie według niej panują w ITIA. Chodziło o to, że ona sama poczuła się gorzej potraktowana, chociaż wykryto u niej substancję niedozwoloną, niż Iga Świątek, u której również wykryto substancję niedozwoloną. Problem z tym, że Rumunka cały czas nie przyjmowała do wiadomości, że u niej ta substancja znajdowała się w suplementach diety, które mogła, ale nie musiała brać, a u Igi Świątek było to w leku, a leki podlegają innej kontroli niż suplementy diety. Mimo to te tłumaczenia Simony Halep nie przekonywały, dostała dziką kartę, więc mogła poczuć się szczęśliwa. Zagrała podczas tego turnieju pokazowego w Abu Zabi, tam grała przeciwko Idze Świątek i tam jej team zwyciężył. Teraz miała zagrać w turniejach w Auckland i w Australian Open, jakby rozpocząć nowy sezon w swojej karierze, takie nowe otwarcie. Niestety liderka WTA musi się wycofać z tych turniejów, to oznacza, że nie tylko nie zdobędzie punktów, nie tylko nie zarobi pieniędzy, ale również nie będzie mogła przeciwstawić się Idze Świątek. Ta z kolei ma na głowie teraz turniej United Cup, no bo dla Igi Świątek to przede wszystkim turniej, w którym ważne są punkty, ważne jest pokazanie swojej formy, no i też ważne jest to, bo to będzie taki sprawdzian na współpracę z Wimem Fissettem. Trzymajmy kciuki, żeby Hubert Hurkacz tym razem nie wystawił polskiej tenisistki, chociaż oczywiście biorę to w duży nawias, ponieważ wiadomo, że Hubert Hurkacz nie pojawił się, chociaż zapowiadał w turnieju w Abu Zabi. Był to jednak turniej pokazowy, w związku z tym można mu to absolutnie wybaczyć. To jest turniej, w którym tak naprawdę chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby przetestować swoją formę. Sam Hubert Hurkacz i jego team doszli do wniosku, że lepiej trenować gdzie indziej, a swoją formę już pokazać podczas United Cup i podczas kolejnych turniejów. To oznacza, że wszystko na to przynajmniej wskazuje, że Hubert Hurkacz tym razem pojawi się u boku Igi Świątek i no, razem mają szansę naprawdę zawojować ten turniej, ponieważ patrząc na historię United Cup, to team Iga Świątek, Hubert Hurkacz to jest naprawdę bardzo mocny team i myślę, że w tym sezonie po tych wszystkich przejściach, ale również patrząc na to, w jakiej formie jest Iga Świątek i w jakiej formie jest Hubert Hurkacz, to myślę, że apetyty są nawet na to, żeby ten turniej zwyciężyć. Iga Świątek ma świadomość, jak trudny to będzie turniej. Zresztą mówiła, że podczas United Cup nie ma łatwych spotkań. Między innymi jej przeciwniczką będzie Karolina Muchowa. Z Czeszką zawsze idzie jej ciężko, to są bardzo trudne mecze i chyba tego meczu z Muchową najbardziej Iga Świątek się obawia. To już teraz Was pytam, jak Wy oceniacie szansę Igi Świątek w pojedynku z Muchową? Chociaż uwaga mediów i oczywiście fanów tenisa skierowana jest na Wima Fissette'a, nowego szkoleniowca Igi Świątek, i sami zastanawiamy się, co Iga nowego pokaże podczas United Cup i podczas Australian Open, no ale oczywiście również pojawiają się komentarze na ten temat Tomasza Wiktorowskiego, który ma nową podopieczną, który oczywiście nie odchodzi ze świata tenisa, jest, myślę, że wziętym trenerem, no bo ma już renomę tego, który doprowadził Igę Świątek na szczyt. Co ciekawe, pojawiają się również takie określenia, że Tomasz Wiktorowski to jest ten trener, który nigdy się nie uśmiecha i nawet jak Iga Świątek zdobywała jakieś wielkie sukcesy, to Tomasz Wiktorowski rzadko kiedy się po prostu szczerze uśmiechał. Nie do końca się z tym zgadzam, bo gdyby tak dogłębnie przejrzeć Instagram Igi Świątek, gdzie pojawiają się zdjęcia również z Tomaszem Wiktorowskim, można go znaleźć uśmiechniętego, ale myślę, że trzeba przede wszystkim myśleć o tym, że jest to trener, który jest niezwykle skupiony na swojej pracy, który pewnie bardzo przeżywał i sukcesy, i porażki. Nie wiem, czy takie wyluzowanie i szczery uśmiech pojawia się zbyt rzadko, ale wydaje mi się, że w momencie, kiedy gra toczy się o poważną stawkę, a myślę, że ani ja, ani większość z Was na przykład nigdy nie toczyła boju, żeby w 3 godziny zarobić kilkaset tysięcy dolarów, co Idze Świątek się zdarzało, to myślę, że jeżeli mówimy tutaj o takiej stawce, to naprawdę można być skupionym na długo przed, w trakcie i długo jeszcze po. Oczywiście atmosfera jest napięta. Mam na myśli to, że Iga Świątek wraca do gry, wracają do gry czołowe tenisistki świata, ale gdzieś z tyłu głowy każdy ma teraz, że skoro Iga Świątek padła ofiarą testów antydopingowych, to każdemu może się to zdarzyć i myślę, że część osób grających zawodowo w tenisa już odłożyła sobie na swoim koncie pokaźną sumę pieniędzy na poczet ewentualnego szybkiego wyjaśnienia pojawienia się niedozwolonych substancji w organizmie, bo najwyraźniej może to dotknąć każdego i każdy może mieć takie problemy, a nie każdy może mieć od razu pod ręką dostęp do takich środków jak Iga Świątek, żeby sprawę szybko wyjaśnić i móc dalej, i móc szybko wrócić do gry. Oczywiście, że to jest temat, który do tej pory gdzieś tam był z tyłu, gdzieś nie przewijał się w mediach. W momencie, kiedy sprawa dotyczy pierwszej rakiety świata, no to wiadomo, że no trudno to zamieść pod dywan, trudno powiedzieć, nic się nie stało, wracamy do gry dalej uśmiechnięci i zadowoleni.
Myślę, że teraz większość tenisistów i tenisistek jeszcze większą uwagę zwraca na to, jakie środki przyjmuje, co je, co pije, gdzie przebywa, jakich kremów używa i ten poziom stresu, takiej czujności został podniesiony naprawdę dużo wyżej niż był do tej pory. Może to też był taki moment, że gdzieś komuś na chwilę się, nie wiem, poluzowały szelki, ktoś uznał, że skoro tak długo nic się nie działo, to pewnie tego tematu nie ma. Nagle sprawa dotyczy Igi Świątek, temat się pojawia i oczywiście no, jakiś tam strach na zawodników pada. Natomiast nie ma co też popadać w paranoję, tak mi się wydaje. Większa ostrożność, większa uwaga, mniej nonszalancji, większe skupienie teamu, bo możliwe, że tak jak sami zawodnicy się przejmują, tak może w teamie nie wszyscy. Więc chyba gdzieś tutaj zapaliła się takie bardziej pomarańczowe niż czerwone światło. I na koniec jeszcze taka ciekawostka, bo wiele wskazuje na to, że Iga Świątek buduje swoją markę osobistą, buduje swoje biznesowe imperium. Nie tak dawno za Forbesem podawałem informację, ile zarobiły poszczególne tenisistki i na czele jest Coco Gauff, chociaż to trzecia rakieta świata. Jej zarobki są znacznie wyżej niż Igi Świątek czy Aryny Sabalenki, która jest dopiero na piątym miejscu. Przede wszystkim dlatego, że Coco Gauff jest, oprócz tego, że u siebie w kraju jest bardzo rozpoznawalna, to od dawna buduje swoją markę, inwestuje w różne firmy. Jej nazwisko pojawia się czy to w kwestiach ubraniowych, czy kosmetycznych, więc to nie jest tylko tak, że występuje w reklamach, ale po prostu buduje całe swoje takie zaplecze biznesowe. Coraz częściej robią to zresztą sportowcy, wykorzystując swoją popularność i dosyć długie utrzymywanie się na szczycie, a ponieważ Coco Gauff i Iga Świątek bardzo się lubią, no to podejrzewam, że również i tutaj pojawiła się taka myśl, że pora zbudować coś swojego. Myślę, że marka Iga Świątek ma naprawdę dużą szansę na przebicie się na świecie, coraz więcej osób ją kojarzy. Mam na myśli nie tylko fanów tenisa, czy generalnie szeroko pojętego sportu, ale nawet ci, którzy gdzieś sportem się nie do końca interesują, coraz częściej, między innymi za sprawą takich afer dopingowych, z całym szacunkiem, ale to również sprawia, że to nazwisko pojawia się we wszystkich mediach, nie tylko tych związanych ze sportem. Ma szansę na to, żeby zbudować takie swoje właśnie całkiem pokaźne imperium. Na razie pojawiła się informacja, że logo Iga Świątek pojawiło się w urzędzie patentowym, zostało zarejestrowane, czy jest w trakcie rejestracji. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, więc gdzieś zaczyna się budowanie tej wielkiej marki Iga Świątek, która może zainwestować i w kwestie mody, i kosmetyki, i branżę sportową.
Bo jest to duże nazwisko, które naprawdę ma szansę przebić się na rynku i ma szansę jakby zaistnieć w tej świadomości na długie lata. Wielokrotnie zresztą Iga Świątek podkreślała, że tenis to nie jest sprint, to jest maraton i ja myślę, że wzorem trochę Roberta Lewandowskiego nie tyle chce spać na pieniądzach, co chce tymi pieniędzmi coś zdziałać. I znając Igę Świątek, znając jej podejście do spraw społecznych, jej taką szeroką empatię, myślę, że wielokrotnie usłyszymy jeszcze o Idze nie tylko pod kątem tenisowym, nie tylko pod kątem sportowym, ale również właśnie społeczno-biznesowym i tego jak najbardziej Idze Świątek życzę, żeby budowała swoje imperium i mogła sobie pozwolić na to, żeby cały czas być aktywną nie tylko na korcie.